Niewydolność serca jest zespołem objawów pojawiających się wtedy, gdy serce nie jest w stanie podołać swojemu podstawowemu zadaniu, jakim jest zapewnienie prawidłowego krążenia krwi. Leczenie pacjentów z niewydolnością serca często nie jest proste, ale to nie znaczy, że jesteśmy bezsilni. Warunek, można powiedzieć, jest jeden. Musimy to robić po prostu razem. Niewydolność serca kreuje w życiu pacjenta zupełnie nową sytuację, zatem nic dziwnego, że pojawia się mnóstwo pytań, które wymagają odpowiedzi. Myślę, że pielęgniarki są właściwym adresatem tych pytań. Oprócz udzielania odpowiedzi zwracają one uwagę pacjentów na to, co ważne, aby leczenie było skuteczne i pozwalało na wydłużenie oraz poprawę jakości życia. Wiedza i zaangażowanie pacjenta w proces leczenia ma kluczowe znaczenie dla osiągnięcia tych celów. Dlatego tak ważne jest dostarczanie rzetelnej wiedzy w przystępny, zrozumiały sposób zarówno samym pacjentom, jak i ich bliskim. Pacjent powinien być świadomy przyczyn niewydolności serca, jej mechanizmów i objawów, aby rozumieć wskazania do przyjmowania zalecanych leków i korzyści z ich stosowania. Ważne jest jednak, abyśmy uświadamiali sobie, że same tabletki nie wystarczą do skutecznego leczenia niewydolności serca. Zaplanowana kompleksowa edukacja obejmuje omówienie kontroli spożywanych płynów, zaleceń dietetycznych, używek czy też szczepień. Niemniej istotne jest dostosowanie aktywności fizycznej do indywidualnych potrzeb i możliwości pacjenta. Ważne są także rozmowy dotyczące między innymi planowania podróży czy tematów intymnych jak aktywność seksualna. Te wszystkie zagadnienia pielęgniarka powinna omawiać z pacjentem. Trzeba jednak pamiętać, że leczenie osób z przewlekłą niewydolnością serca powinno polegać na współpracy, którą trzeba planować na wiele lat, w czasie których może dochodzić do zaostrzenia choroby. Dlatego każdy pacjent musi poznać nietypowe objawy i nauczyć się na nie prawidłowo reagować. A edukacja prowadzona przez pielęgniarki zapewne pomoże osiągać pacjentom zaplanowane cele leczenia.